Na terenie dzielnicy Targówek przy ulicy Ossowskiego został uruchomiony punkt szczepień powszechnych. Wszyscy chętni do zaszczepienia się przeciwko wirusowi COVID dziewiętnaście już od czternastego maja aż do trzydziestego pierwszego października przez siedem dni w tygodniu mogą skorzystać z tej lokalizacji.
Zaczynamy szczepienia mieszkańców w punkcie szczepień powszechnych na Targówku Mieszkaniowym. Punkt znajduje się przy ulicy Ossowskiego dwadzieścia pięć w hali sportowej. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, przychodźcie do nas, macie blisko do tego punktu, a nam wszystkim bardzo zależy na tym, żebyście się zaszczepili.
Punkty szczepień powszechnych powstały po to, żeby w jednym miejscu na dużej hali, takiej jak tutaj przy ulicy Ossowskiego, wyszczepić jak największą liczbę osób. Mamy za moimi plecami dwadzieścia boksów. W każdym boksie średnią jesteśmy w stanie wyszczepić dziennie sto osób. W związku z tym dwa tysiące osób dziennie to jest taka przepustowość normalna, którą jesteśmy w stanie tutaj zaoferować naszym pacjentom. To wyzwanie jest bardzo duże. Mamy doświadczenie na Targówku, bo organizujemy i szczepimy w czterech punktach szczepień populacyjnych, w czterech naszych przychodniach. I bazując na doświadczeniu z tych punktów populacyjnych, te doświadczenia przenosimy tutaj.
Punkt szczepień na Targówku został w ten sposób przygotowany, aby był przyjazny dla Państwa, żeby łatwo można było do niego dotrzeć. Dlatego zapraszam, żebyście Państwo do nas przyjechali autobusem, a także metrem, które jest bardzo blisko naszego punktu. Dla osób zmotoryzowanych przygotowaliśmy w pobliżu trzy parkingi, na które można dojechać, zostawić samochód, a ich lista z lokalizacjami jest opublikowana na naszej stronie internetowej.